Neviim Acharonim. Ostatni prorocy. Jeszajahu. Księga Jezajasza, rozdział pierwszy, jeden. Proroctwo Jeszai, syna Amoca, który prorokował o Jehudzie i Jeruszalaim za czasów Uzyi, Jothama, Achaza i Hiskii, królów Jehudy. Dwa. Słuchajcie niebiosa, a podaj ucho ziemio, gdyż Jahwe przemawia. Synów wychowałem i wyniosłem, a oni sprzeniewierzyli się mnie. Trzy. Zna wół właściciela swojego i osieł żłób swego pana. Jeszael nie zna, naród mój się nie zastanawia. Cztery. Biada narodzie występny, ludu obciążony grzechem, nasienie zbrodnicze, dzieci skażone. Opuścili Jahwe, bluźnili świętemu Jeszaela, odwrócili się wstecz. Pięć. Na czym was razić jeszcze, gdy przymnożycie występku? Cała głowa schorzała, całe serce zbolałe. Sześć. Od stóp do głów nic w nim zdrowego, rany i sińce i wrzody ropiejące, niewyciśnięte, nieprzewiązane, niezmiękczone oliwą. Siedem. Kraj wasz pustynią, miasta wasze popalone pożogą, ziemia wasza. Przed wami cudzoziemcy ją pożerają i spustoszona jako rumowisko po barbarzyńcach. Osiem. A pozostała córa Syjonu jako namiot w winnicy, jako strażnica na ogórczanem polu, jako miasto oblężone. Dziewięć. Gdyby Jahwe zastępów nie zostawił nam tego szczątku drobnego, jak Sedom byśmy byli, do Amory podobni. Dziesięć. Słuchajcie słowa Jahwe, naczelnicy Sedomu. Podaj ucho nauce Elohim naszego, narodzie Amory.
jedenaście. Cóż mi po mnóstwie ofiar waszych, rzecze Jahwe. Syt jestem całopaleń baranów i tuku karmnych cieląt, a krwi wołów i jagniąt i kozłów nie pożądam. dwanaście. Gdy przychodzicie, aby ukazać się przed obliczem mojem, któż żąda tego od was, żebyście deptali me przedsienia? trzynaście. Przestańcie składać dary kłamstwa, kadzidło będące obrzydliwością mi. Nów i szabat i ogłaszanie świąt, nie cierpię niegodziwości i uroczystości. czternaście. Nowiów i świąt waszych nienawidzi dusza moja. Stały mi się ciężarem, sprzykrzyło mi się je znosić. piętnaście. A gdy wyciągniecie dłonie wasze, odwrócę oczy moje od was, a choćbyście namnożyli modlitw, nie będę słuchał, ręce wasze krwi pełne. szesnaście. Obmyjcie, oczyście się, oddalcie zło postępków waszych sprzed oczu moich, przestańcie złoczynić. siedemnaście. Nauczcie się dobro spełniać, domagajcie się sprawiedliwości, podźwignijcie uciemiężonego, szukajcie praw sieroty, brońcie wdowy. osiemnaście. Wystąpcie, a rozprawim się, rzecze Jahwe. Choćby były grzechy wasze jako szkarłat, niby śnieg zbieleją, choćby czerwieniły się jak purpura, niby wełna się staną. dziewiętnaście. Jeżeli powolni będziecie i posłuszni, co najprzedniejszego na ziemi wam spożywać. dwadzieścia. Lecz jeżeli wzbraniać się zechcecie i opierać, od miecza będziecie strawieni, bo usta Jahwe to wyrzekły. dwadzieścia jeden. Jakże się stała wszetecznicą stolica wierna. Pełna prawości sprawiedliwość przebywała w niej, a teraz Bójnicy. Dwadzieścia dwa. Srebro twoje obróciło się w żużle, napój twój zaprawiony wodą. Dwadzieścia trzy. Naczelnicy twoi, rozpustnicy, wspólnicy złodziei, wszystko polubiło datki i goni za wziątkami. Sieroty nie sądzą, a sprawa wdowy nie przychodzi przed nich. Dwadzieścia cztery. Przeto rzecze Pan Jahwe zastępów, mocarz Jeszaela: o, uczynię sobie zadość od wrogów moich, a pomszczę się nad przeciwnikami moimi. Dwadzieścia pięć. Po czem obrócę rękę moję na ciebie i wypławię jak łuk żużle twoje i wydzielę wszystkie twe przymieszki. Dwadzieścia sześć. I przywrócę sędziów twoich jak przedtem, a radców twoich jak za dawna. Wówczas nazwą cię znowu miastem sprawiedliwości, ogrodem wiernym. Dwadzieścia siedem. Syjon sądem wyzwolonym będzie, a pokutujący jego sprawiedliwością. Dwadzieścia osiem. Ale pogrom zdrajcom i występcom społem, a którzy odstąpili od Jahwe, zagłada im. Dwadzieścia dziewięć. I będą zawstydzeni za dęby, któryście upodobali. Tak, rumienić się będziecie za ogrody, któryście wybrali sobie. Trzydzieści. Bo będziecie sami jako dąb, którego liść więdnie, i jako ogród, w którym wody nie ma. Trzydzieści jeden. I stanie się potężny paździerzem, a dzieła jego iskną i wspłoną oba razem, a nikt nie zagasi.